Cześć. Lubicie program Lightroom? Lubicie żarty? A może koledze byście zrobili żart z programem Lightroom? Raz, dwa, trzy. I zobaczcie, jakie są zmiany. Zauważyliście zmiany? No to jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Jak już pewnie zauważyliście, właśnie tutaj menu w moim programie Lightroom znikało i pojawiało się. Taki żarcik można zrobić, klikając prawym myszy u góry i możemy wyłączać poszczególne moduły. Taki żart możemy zrobić jakiemuś koledze i powyłączać mu wszystkie moduły, zostawiając tylko bibliotekę. I niech się martwi. Jeżeli chcemy włączyć ponownie, zaznaczamy po kolei wszystkie moduły, które chcecie, aby się wyświetlały. Spróbujcie w domu.